Cześć, tutaj F G P Friends i witam bardzo serdecznie w Happy Wheelsach. <laughs> Już, już bardzo dawno nie było tego na moim kanale. No i to jest kolejny odcinek maratonu, piąty dzień maratonu! Piąty dzień maratonu Happy Wheels. Yy, no, no to lecimy z Happy Wheels. Teraz mi się udało, pięknie. Ło. Dobra. Oj, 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 ach, za, zasuwam. Oj, ach, to on, on to tam nie, nie obchodzi mnie, ten syn. A, wywalaj. Oj, dobra, to, to nie był chyba dobry pomysł. Yy, dobra, no to tak jak mówiłem, Happy Wheels, lecimy. Ym, nie wygrałem. No nie. Ja chcę wygrać. Kamil Stoch, wii. Nie wiem, dziś sobie będziemy jakieś randomowe mapy przeglądali w Happy Wheelsach. Pogramy sobie w randomowe mapy. Będzie trochę dłuższy odcinek niż ostatnio były odcinki tylko po dziesięć minut. Ten myślę tak około dwudziestu zrobimy, żeby jakiś dłuższy odcinek podczas maratonu. Oj, oj, oj! Czy, czy ja tam dolecę? Czy ja tam dolecę?
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Znowu! Nie będę robił jakichś cięć. Nie będę montował zbytnio tego. Jednak montuję. Mm, za długie będzie na montowanie. Nie mam... Lubię montować, ale nie aż takie długie filmy. Chociaż szykuję jeden film, y, gdzie będę robił Train Departs, czyli dla fanatyków pociągów i to będzie ponad sto pociągów i będę musiał wszystko zmontować. Pewnie mi to zajmie jakieś kilka godzin, ale no, to taki jest F G P, no co, co ja poradzę. O, wygrałem w końcu. Mówi, że długich odcinków nie lubi montować, będzie montował dłuższy odcinek niż y, ten, ten o będzie z Happy Wheelsów. No, taki to jest F G P Friends właśnie. Ym, dobra, lecimy. L- don't move. Bo co? Aha. Głupie. Ym, dobra, dalej. Coś ciekawego?
Pogo Izba. Nie, jakieś to słabe, bo widzę po ratingach. Yy, Pogo Jump, ale to ma tylko dwa i pół ratinga, to nie ma sensu. Mm. Smashdown. Matyniu The Forest. Aha. Yy. Pogo Fight. Challenge Pogo. Pogo Jump Easy. Bottle Flip. O, chętnie. Okej. Okay, um. Piu! God of Hall, o nie. O, psiu! Nie, nie, nie za plecy. Nie za plecy. Spadaj mi stąd! Kurwa! Aaa! Spadaj! O kurde. Aha. Głupie. Weź gdzieś wyląduj. Aha. Chodź mi stąd, wywalaj. Głupia butelka. No i... Oj. Uuu, głupi, głupi full screen. Ym, dobra, bum. O. Aha, fajnie. Fajnie! Mm. O! Wow! Co ja tam zrobiłem? Ale jestem kozakiem. O, ale got już mi nie wyszedł. Ale co ja tam zrobiłem? Ale kozaki, dobra. Trzeba coś fajnego. Oj, oj, a! Aha. Chodź tu. I?
Nope.
Aha. Mm, może jednak zrobię jakiś lekki montaż, bo, bo to było warte montażu, jak mi się to przewróciło. Zobaczę, pomyślę, zastanowię się. Jak będzie mi się chciało, to nawet zmontuję ten odcinek. No ustaw się. No weź gdzieś wyląduj. Weź gdzieś wyląduj!
Nope.
No ty kuźwa dzbanie jeden. Wylo- mm. Dawaj, pyk. Macha. To może ty! Ty! Ja nie, nie, ja stąd wychodzę, nie, nie. To, to jest głupia gra. Eee... Hardest game ever, nie, nawet nie będę próbował, bo, bo, bo się wkurzę przy tym. B M X Park, no easy przecież. No. O ku... O, ja, o, o, o kurde, co się tu dzieje? Ło, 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 ło!
W W E Hell in a Cell Fall. Uuu. Och, nie. Aha. Aha, aha, to jeszcze na mnie spadło. Fajnie, fajnie, tak. Yy, no. Faj, fajnie, fajnie, nie, no, no powiem fajnie. Nie wiem, wezmę jakieś... Kurde. Yy, rating, o. Yy, to jest mało. A normal level. This is just a normal level. Click to start. To się wytnie.